Ciao a tutti. Gdzieś mi wcięło mikrofon. <laughs> Kurde, pogubiłem się w kabelkach pewnie. Super. O, mam mikrofon. Jestem, jestem. O. Na pewno mnie lepiej słychać, tak. Dobra, dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego rok, kolejna aktualizacja codzienna. Codzienna do pewnego stopnia, bo w ciągu tygodnia, w dniach moich roboczych robię live'y. Tak jak już kto subskrybował kanał, dobrze o tym wie. W dniach nieroboczych nie będę robił live'ów, bo nie mam takiej możliwości z domu. I ewentualnie w sprawach pilnych, ważnych, jakichś tam ważniejszych informacji, no to będę po prostu realizował filmy tam w sobotę, w niedzielę, czy jutro live'u na pewno dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie będzie. Będę realizował ewentualnie filmy i publikował je. Także nie, nie będzie możliwości zadawania mi pytań. Chyba że w komentarzach i na te pytania później odpowiem. Dobra. Sytuacja, sytuacja we Włoszech na dzień dzisiejszy coraz to gorsza. Ja miałem, ta, przewidziałem wczoraj na dzień dzisiejszy z moich obliczeń, że tak statystycznie powinno być między trzysta, między czterysta osiemdziesiąt a pięćset dziesięć zgonów. Niestety się myliłem i to grubo się myliłem. <clears throat> Przepraszam, sytuacja bardzo się pogorszyła. Dzisiaj od statystyk zaczynam, mimo że w tej chwili jest mało widzów, ale trudno. Dzisiaj na live, na, na live'a mam trochę mało czasu, bo miałem dzień bardzo yy, zajęty i dużo informacji nowych przybyło i po prostu musiałem to tak przestudiować trochę na spokojnie, a informacje w ogóle dotarły dzisiaj trochę później niż zwykle. Dobra. Yy, zaczynamy od statystyk. Yy, na dzień dzisiejszy tu we Włoszech mamy w tej chwili chorych yy, trzydzieści siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt osób. W tej chwili chorych. Prawie trzydzieści osiem tysięcy osób, które zachorowały na koronawirusa. Wyzdrowiało do tej pory pięć tysięcy sto dwadzieścia dziewięć osób. Do tej pory w sumie zachorowało czterdzieści siedem tysięcy osób.
I zmarło cztery tysiące trzydzieści dwie osoby. cztery tysiące osób nie żyje z powodu koronawirusa. I, i teraz tak, cztery tysiące osób, nie powiedzieć, że nie, nie żyje z, po, z powodu koronawirusa, to teoretycznie to jest trochę skomplikowane dla mnie. Więc tak, po pierwsze mamy sześćset dwadzieścia siedem zgonów więcej niż wczoraj, czyli dużo więcej niż ja myślałem. <clears throat> Matematyka tym razem i statystyka mnie w ogóle przekroczyła. Dobra, trudno. sześćset dwadzieścia siedem osób umarło w ciągu doby. Dzisiaj zaczęto tu tak trochę bardziej yy, używać różnych dziwnych terminów yy, i po prostu właśnie dzisiaj około osiemnastej trzydzieści, kiedy podano te dane na żywo, yy, słyszałem coś takiego, że sześćset dwadzieścia siedem osób umarło z koronawirusem, nie z powodu koronawirusa. Dobra, ja już nie, nie będę krążył wokół tego tematu, ja tam mam, mam, mam swoją opinię i moja opinia jest taka. sześćdziesiąt dwadzieścia siedem, sześćset dwadzieścia siedem osób umarło z koronawirusem, to wygląda tak, to byłoby, to jest tak jak powiedzieć, sześćset dwadzieścia siedem osób umarło z brązowymi oczami. Kurde, to nie przez oczy brązowe umarły te osoby. Prawdopodobnie te osoby, jeżeli by nie miały koronawirusa, to by nie umarły. Potwierdzeniem na to jest właśnie to, że już szczególnie na północy Włoch nie wiedzą, gdzie trumny układać. Nie radzą sobie z tym. Wojsko te trumny przewozi. O, oczywiście nie puste. I to nie, że tam kamionetka sobie jedzie, tylko kolumna kamionetek jedzie z tymi trumnami. Do tej pory czegoś takiego nie było, nie? Czyli podejrzewam, że więcej, dużo więcej osób umiera niż zwykle. Ale tutaj po prostu tak mi się to wydaje, że media, stare, media, media są, <laughs> jakby to nie było, są w, w rękach rządu, nie? Co rząd każe, to media robią. I ja mediom do pewnego stopnia wierzę. I podejrzewam, że po prostu te media tak trochę łagodzą prawdę.
I to jeszcze na, na tej podstawie to mówię, bo wczoraj moja żona tam z naszą znajomą wspólną rozmawiała, yy, która ma siostrę, która pracuje w jednym z największych szpitali w Rzymie. W Rzymie to jeszcze nie jest taka tragiczna, przypominam, sytuacja jak na północy Włoch. I mimo tego yy, siostra właśnie tej naszej koleżanki, która pracuje w tym szpitalu, powiedziała, że sytuacja nie jest taka, na jaką wygląda, nie jest taka, na jaką nam podają, tylko jest o wiele, o wiele gorsza. To mnie trochę prze, prze, przestrasza. Cześć Dawid. To mnie przestrasza, bardzo mnie to przestrasza. Bo to po prostu nie, że ktoś tam powiedział gdzieś tam komuś, ktoś przekazał, tylko to jest po prostu ktoś z mojego grona rodzinnego, powiedzmy, nie wiem, coś takiego mi mówi, to chcę w to wierzyć. Muszę w to wierzyć. Także po prostu powtarzam, no, sytuacja nie jest taka, na jaką wygląda, tylko o wiele, wiele gorsza. Wyszła wiadomość kilka minut temu. Dwie, dwie wiadomości mnie trochę tak zaciekawiły i, zała- i załamały. Jedna wiadomość to jest właśnie taka, co przed chwilą dopiero ją znalazłem. Gmina, w której mieszkam, tam burmistrz gminy, w której mieszkam, wydał taki dekret dzisiaj, który wejdzie w życie jutro, o, o restrykcjach wjeżdżania i wyjeżdżania z gminy i o wzmocnieniu kontrol, czyli po prostu kto będzie przejeżdżał na drogach przelotowych przez, przez naszą gminę, to będzie zatrzymywany i będzie musiał udowodnić, że jest na tej drodze z jakiegoś ważnego powodu, nie? No, chociaż moim zdaniem to dużo się, dużo to nie zmieni. Tak do tej chwili, tylko mam, mam nadzieję, że po prostu, że przynajmniej mi to nie zmieni, bo ja z domu wychodzę tylko właśnie dla ważnych potrzeb, dla tych, które mi prawo w tej chwili pozwala. Ale mam, mam nadzieję, że dzięki temu, i to mnie cieszy, cieszy trochę, że dzięki temu zostanie schwytanych dużo osób, które są poza własnym domem bez ważnego powodu. Bo tak jak mówiłem w zeszłych dniach, jeżeli nie ma się ważnego powodu, to nie wolno z mieszkania wychodzić. Te ważne powody są różne. Od pójścia do pracy do zakupów.
Do zakupów środków żywnościowych, nie od zakupów wiertarki. Bo takie, taka sytuacja się stwarza, że ludzie siedzą w domu, bo ich firma zamknęła tymczasowo i nudzi im się, no i postanowili tam obraz powiesić, czy coś tam w domu zrobić. Kurde, wiertarka nie działa, albo wiertarki nie mam, a to sobie po wiertarkę pojadę. Nie, nie wolno, nie wolno, ale ludzie to i tak robią. Wiertarkę kup se, chłopie, no kup, kup se na internecie, przywiozą ci do domu, nie? Prawo na to zezwala. Jeżeli prawo ci mówi, że nie możesz wychodzić z domu, żeby sobie wiertarki kupić, to nie, wy, nie wychodź z domu. Nie wyjdziemy z tego, nie wyjdziemy z tego. Chiny wychodzą po czterech miesiącach, ale to po takich naprawdę niedemokratycznych rozwiązaniach. A tu, tu jeszcze każdy robi jak chce. I druga wiadomość jest właśnie taka, którą czytałem, że w ciągu kilku godzin, czyli podejrzewam, że około dziesiątej godziny, czyli dwudziestej drugiej godziny dziś wieczorem, bo to taka tradycja, po kolacji, jak już ludzie trawią, dobre wiadomości się tu daje. I w ciągu kilku, kilku godzin ponoć ma, ma być wydany i ogłoszony dekret, który ogranicza bardziej jeszcze niż do tej pory yy, naszą wolność. I słusznie, mam, mam nadzieję, że po prostu, że powiedzą, że od jutra w ogóle się do pracy nie idzie. Wszystko zamknięte, kropka. Tylko tam apteki, supermarkety, do, tak jak w Chinach, do supermarketu dwa razy w miesiącu i trzeba to udowodnić, że się pojechało tylko dwa razy w miesiącu, nie więcej, a jak nie, to pod ściany i rozstrzelać. Tak jak w Chinach to było. Mam nadzieję, że tak będzie. Podejrzewam, że tak będzie. No ale mają ogłosić nowe restrykcje w ciągu kilku godzin. Zobaczymy, co z tego będzie. A czy mówią u was, kiedy się to skończy? Kiedy to się, sko- to się skończy? No, w tej chwili to w zeszłych dniach to mówiono, yy, <laughs> w zeszłych dniach mówiono o, zakładano, zakładano, o, kiedy będzie szczyt. Ten szczyt zachorowań i zgonów, czy czego tam chcemy, to miał być w ciągu tego weekendu. A już dzisiaj ogłaszano, że ten szczyt jeszcze nie będzie w ciągu tego weekendu, a tak naprawdę to nie wiadomo. Nareszcie coś prawdziwego powiedzieli. Nie wiadomo, nie wiadomo. Bo w tej chwili z taką sytuacją walczymy. Ludzie, kto z was pamięta taką sytuację w historii? Przynajmniej w nowoczesnej historii. Nikt. <clears throat> W tej chwili jesteśmy w takiej sytuacji, o której nikt się nie zastanawiał do tej pory, nikt nie, nie przewidział, że to faktycznie coś takiego się może stać. Ale się stało. Tutaj w ciągu szczególnie ostatnich dziesięciu lat we Włoszech to tylko krojono fundusze na szpitale, obcinano fundusze na lekarzy, na lekarstwa, na wszystko. A tu <laughs> nagle tego najbardziej trzeba. I nikt nie przewidział czegoś takiego. Yy, a czyli mówię, nie wiadomo, kiedy będzie ten szczyt zachorowań, a szczyt to nie jest koniec. Szczyt to jest po prostu taki moment, w którym o, dzisiaj jest najwięcej zachorowań i to te od dzisiaj powinno powolutku spadać. Ale to i powolutku i nie znaczy, że do końca. Nie znaczy, że do zera. Także nie wiadomo, kiedy ten szczyt będzie, a co dopiero kiedy to się skończy. Jeżeli to się w Chinach po bardzo ciężkich restrykcjach teoretycznie skończyło po czterech miesiącach, no to ja podejrzewam, że może za dwa lata z tego wyjdziemy. No cóż, nie? A budowlanka u was działa? Usługi budowlane? Tak. Budowlanka działa spokojnie, nie, nie ma problemów. Bo ja jestem związany, jakby to nie było właśnie z budowlanką. I na kilku budowach byłem w tym tygodniu i spokojnie pracują. Nie ma problemu. Jedynie tam trochę delikatne problemy mają z zaopatrzeniem, to również oni, tak jak ja, z zaopatrzeniem materiałów, ale to jest na, na tej zasadzie, że tam jeden dostawca zamknął, przynajmniej dla nich to tak wygląda, ja mam inną sytuację, jeden dostawca zamknął, dobre, a tam Franek jest otwarty, to do Franka dzisiaj podjadę. No i u Franka znajdą materiały, nie, powiedzmy. Także spokojnie działa. Z budowlanką nie ma problemów. Yy, tym bardziej, że prawo pozwala i nie zabroniono. Wszystko, co jest produkcja, może pracować. Budowlanka to jest produkcja. Yy, przypominam, że zostały zamknięte wszystkie usługi komercyjne, czyli nie, yy, nieprodukcyjne, komercyjne, nie, które są zbędne. A usługi komercyjne niezbędne zostały otwarte. Także po prostu jeżeli ja muszę sobie kupić papierosy, papierosy są niezbędne dla życia, papierosy mogę kupić, nie ma problemu. I nie tylko.
Ja uważam, że powinno się zamknąć wszystko, zostawić otwarte tylko apteki, yy, supermarkety, stworzyć taką sytuację, w której i kontrolę do tego, żeby faktycznie można było jechać na zakupy raz na dwa tygodnie. Jestem bardzo za tym. I nic więcej. Wszystko powinno być zamknięte, moim zdaniem. Poza tym. Do tej pory, do dzisiaj mamy, mimo restrykcji, które w tej chwili są we Włoszech, mamy zaledwie... Nie, nie mamy zaledwie, mamy aż. Mamy coś około sześćdziesięciu pięciu tysięcy skierowań do sądu, bo się ryzykuje trzy miesiące więzienia, a oprócz dwustu euro mandatu, ryzykuje się trzy miesiące więzienia za poruszanie się po kraju bez ważnego powodu. I mimo tego, że tych ważnych powodów to jest mnóstwo tak naprawdę, cokolwiek jest ważnym powodem, taki ten dekret debilny stworzyli, ale mimo tego jest sześćdziesiąt pięć tysięcy skierowań do sądu. Sobie sami wyobraźcie, jak to sytuacja wygląda. Każdy robi to, co chce, jak chce. Powiedzmy, że prawie się nic nie zmieniło. Yy, zmieniło się to, że wiele firm musiało zamknąć, ale pracownicy tych firm siedzą w domu, drapią się po brzuchu i, i wypłatę dostają. Także po prostu nie wiem. Jeszcze to jest bardzo lekceważone w tej chwili. Bardzo lekceważone. Dopóki nie będzie takiej sytuacji, że zaczniemy zauważać, że kurde, mój sąsiad umarł, tam mój szwagier umarł, moja teściowa umiera, to po prostu tutaj ludzie się nie wystraszą. Nie wystraszą się. Dużo jest ludzi wystraszonych, ale to większość nawet ludzi jest wystraszonych, ale to, to, to nie wystarcza. To nie wystarcza. Bo to wystarczy dwadzieścia procent osób, które po prostu będą lekceważyć tą sytuację i nic z tego. Nie wyjdziemy z tego. Nie wyjdziemy, za dwa lata nie wyjdziemy z tego. Chyba że wymyślą lekarstwo, wszyscy łykniemy lekarstwo dobre. A poza tym to, to nie wyjdziemy z tego, podejrzewam. No ale to jest taka natura człowieka i natura Włocha nawet, jakby to nie było, nie? Przyznam się. Yy, żeby, żeby po prostu lekceważyć, nie?
Dużo Włochów to taką naturę ma, że po prostu, że pistolet im do głowy przy, przyłożysz i on jeszcze do ostatniej chwili będzie mówił, kurde, no nawet jak gościu mi strzeli w łeb, to przecież mnie to nie zabije, no co? Jestem kuloodporny, mam głowę kuloodporną. Taki paragon trochę ekstremalny, ale to często to, to tak wygląda. Powtarzam, sześćset dwadzieścia siedem zgonów w ciągu doby. I to jeszcze się pogorszy. No to już jesteśmy prawie, jak nie jutro, to pojutrze, no to już chyba dojdziemy do tysiąca zgonów dziennie. Przekroczyliśmy grubo zgony totalne z Chin, ale to już grubo. I Chiny nas nie dogonią, bo już tam w tej chwili wyzdrowieli <laughs> wszyscy. I, i mamy taki problem. Poza tym, dobra wiadomość, że z pięciu tysięcy czterystu miejsc na terapii intensywnej w całych Włoszech dodano, dodano trochę tych miejsc i w tej chwili mamy osiem tysięcy miejsc na terapii intensywnej. Tylko że jeszcze Włochy to są takie trochę długie <laughs> i to nie, że są w jednym miejscu, nie, gdzie wszyscy zachorowali i gdzie w tej chwili mamy najwięcej zachorowanych tam na północy i, i na północy to sobie bardzo ciężko sobie z tym radzą, nie? I po prostu właśnie w tej chwili to już przewożą chorych do bliskich rejonów. Chociaż bliskie rejony nie, nie są koniecznie tak blisko. Eee, po, po, po. Wielka Brytania i Niemcy dalej nic nie robią. Nie, coś tam Wielka Brytania zrobiła wczoraj, dzisiaj za bardzo nie śledziłem Wielkiej Brytanii ani, ani Niemców. Już tam trochę się wystraszyli i coś tam pozamykali. Niemcy chyba trochę mniej, nawet mi się wydaje. W Wielkiej Brytanii trochę się zaczynają straszyć. Dobre, niech nic nie robią, to, to już ich problem, nie? Każdy u siebie w domu robi co chce. A jak będzie za późno, to sobie będą sami radzić. Chociaż Niemcy nie, nawet nie, nie za bardzo sami, ale Wielka Brytania, no to <laughs> już nie ma możliwości nawet otrzymania funduszów europejskich. Także sobie Wielka Brytania będzie sama, sama, będzie sobie sama sobie radzić. Zobaczymy za jakiś czas, jak sytuacja będzie wyglądała i co się stanie. Fajnie by było, jeżeli by się na dzień jutrzejszy nic nie zmieniło w ciągu do stosunku, w stosunku do, do dnia dzisiejszego. Podejrzewam, że się dużo zmieni i we Włoszech, i w całej Europie nawet, nie? I, i na świecie.
Ciężko się sytuacja zmieni, no i teraz to będzie gorzej. To jest ewidentne, to jest ewidentne. Trzeba być kretynem, żeby w tej chwili nic nie robić. Trzeba być kretynem, moim zdaniem, i udawać, że, że się nie, nic nie dzieje. Tutaj we Włoszech jeszcze są takie sytuacje, takie osoby, nawet na, na YouTubie dzisiaj z, z kolegą oglądałem właśnie taką, taki wywiad z ważnym profesorem, który twierdził, że to jednak nie jest nic. Ja nie jestem wielkim profesorem, nie będę zaprzeczał, nie? Ale mam prawo się wystraszyć, nie? Mam prawo mu nie wierzyć. Nie będę zaprzeczał, co on mówi. Twierdzi, że to, to nie jest nic. Dobra, prawda. Prawda, jego prawda. Ja, ja w tą jego prawdę nie chcę wierzyć. Ja, ja wierzę po prostu w to, co widzę, a widzę, że dziesiątki tysięcy osób zachorowało, tysiące i tysiące osób leży w ciężkim stanie na intensywnej terapii, w ciężkim stanie. I tysiące osób do tej pory umarło, które teoretycznie by nie umarły na dzień dzisiejszy. Także no nie wiem, czy to nie jest nic. Yy, nawet taka, taki paragon słyszałem, bo to jakby to nie było, to koronawirus to zabija w chwili, w której przechodzi on w zapalenie płuc. No to czytając statystyki, yy, ktoś tam powiedział, a w zeszłym roku we Włoszech umarło yy, chyba jedenaście tysięcy osób yy, na zapalenie płuc. I nikt o tym nic nie mówił. No dobra, no, nikt nic nie mówił, bo to pra- prawdopodobnie to jest normalna sytuacja i co roku się wydarza, nie? Tylko że jedenaście tysięcy osób, które umarło na zapalenie płuc w zeszłym roku, jeżeli to podzielimy, to wychodzi trzydzieści osób dziennie. No dobra. A jeżeli na koronawirusa w tej chwili, tak jak dzisiaj, umiera sześćset dwadzieścia siedem osób, no to gdzie sześćset dwadzieścia siedem, a gdzie trzydzieści? No ale jak ktoś powie jedenaście tysięcy, w zeszłym roku jedenaście tysięcy, to to brzmi bardzo nieporównywalnie. No ale jeżeli sobie załóżmy, że codziennie by umierało sześćset dwadzieścia siedem osób codziennie, to by się okazało, że na koniec roku umarłoby dwieście dwadzieścia dziewięć prawie tysięcy osób.
To nie jest to samo. Ale jeszcze, jak mówiłem w zeszłych dniach, no bardzo dużo osób sobie tą sytuację lekceważy. No ale no trudno, no i ja tam niczego złego nie będę życzył, nie? Ale takim osobom ja bym tylko życzył jedno, żebym ja się dowiedział, ewentualnie, jeżeli by takie osoby zachorowały, żebym ja się dowiedział o tym, bo przynajmniej miałbym okazję powtórzyć im pytanie, czy i prosić ich o potwierdzenie tego, że ten koronawirus nie jest niczym. Bardzo byłbym ciekaw takiej osobie w ciężkim stanie, która mówiła wcześniej, że to nie jest nic. Bardzo byłbym ciekaw, co by mi odpowiedziała w ciężkim stanie na, na pytanie, jak wygląda koronawirus. Ja tam nie, nikomu niczego złego nie życzę. Nie życzę oczywiście. E, dobra, nie, nie, nie będę się przedłużał dzisiaj, bo trochę późno, a zmęczony jestem całym tygodniem i dniem. Podałem wam to, co najważniejsze, to są statystyki. Już tam e, nie będę was, e, wam przypominał, że są bardzo, was, bardzo ważne maseczki, żeby zaopatrzyć się, przypominam, zaopatrzcie się w maseczki jakiegokolwiek rodzaju. Maseczkę się nosi tak i maseczkę się nosi, jeżeli zbliża się do jakiejś innej osoby. Jeżeli jestem w samochodzie sam, to nie muszę tej maseczki nosić, nie muszę jej niszczyć nawet, nie? I zużywać. Na dzień dzisiejszy już Was będę żegnał, niestety. Widzę, że nie ma nowych wiadomości na szczęście. Zobaczymy się na żywo prawdopodobnie dopiero w poniedziałek. Jeżeli będą ważne aktualizacje, to nakręcę i opublikuję film. I zapraszam do subskrypcji, łapka w górę, przynajmniej sobie nie stracicie następnych aktualizacji odcinków. Życzę miłego wieczora i, i weekendu. Ciao a tutti!